Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.
Po raz kolejny wybraliśmy się na drogę do Proszowic, tym razem z policją drogową, żeby sprawdzić, dlaczego kierowcy jeżdżą tam źle. I dokonaliśmy odkrycia. Kierowcy jeżdżą tam źle, ponieważ naprawdę nie mają pojęcia, jak jeździć tam prawidłowo.
Powodem kontroli jest wyprzedzanie na przejściu dla pieszych. Nie wiem, czy pan kojarzy taką sytuację. My jechaliśmy jako ostatni, no i pan wyprzedził nas. Dokładnie na przejściu dla pieszych.
Przecież na przejściu nikt nie przechodził, proszę pani.
Ale to nie chodzi o to, żeby ktoś przechodził. Pan ma zachować szczególną ostrożność i nie wykonywać tego manewru, nawet jeśli tam nie ma pieszego.
Normalnie jechałem i przecież, a co miałem ponad stan prędkość?
Ale ja nie mówię o prędkości.
Ten kierowca, no on naprawdę nie wie, on jest szczerze zdziwiony.
To jest przerażające. Ja w tym zawodzie już parędziesiąt lat pracuję i odkrywam jakby na nowo stan znajomości przepisów w polskich kierowcach. No, odkrywam coś, czego do końca się nie spodziewałem, że jest chyba gorzej niż było, że kiedyś było trochę lepiej.
Mandat karny, panie kierowco, za to wykroczenie jest to kwota 200 zł i 10 punktów karnych.
No ale przecież tu nie było zagrożenia dla pieszych, dlatego żebyście mnie tak karali, proszę panią.
Ale tutaj w tym momencie powinniśmy się cieszyć, że nie było tego zagrożenia.
Ja bym jechał 100, wtedy tak, proszę panią.
My zatrzymaliśmy pana do kontroli z powodu wyprzedzania na przejściu dla pieszych i na tym się skupiamy.
Ale przecież przejście jest jedno i drugie przecież.
Ale gdzie jest jedno i drugie?
Dwoma pasami się jedzie.
Ale pan chyba nie rozumie tutaj w tym momencie definicji wyprzedzania.
Jeśli ci kierowcy w najbliższym czasie nie zabiorą się za naukę podstaw, jeżeli nie będą chcieli się tym zainteresować, no to mam nadzieję, że albo potracą prawa jazdy i będzie spokój, albo dojdzie do szeregu kolejnych ciężkich wypadków.
Wyprzedzanie na przejściu dla pieszych. Nie wiem, czy pan przypomina sobie taką sytuację. Powodem kontroli wyprzedzanie bezpośrednio przed przejściem dla pieszych. Kojarzy pan tą sytuację?
Myślę, że dobrze przygotowane w drugiej klasie szkoły podstawowej dziecko, które zdaje na kartę rowerową, jest znacznie bardziej zaznajomione z przepisami niż wielu polskich kierowców. No, jeżeli nie wiemy, że linie, ciągłe linie prowadzą pas ruchu i uważamy, że można tak to przejechać po skosie, jeżeli nie wiemy, że zabrania się omijania czy wyprzedzania pojazdu na czy przed przejściem dla pieszych, no to nic nie wiemy.
Powodem naszej kontroli jest zachowanie pana na rondzie.
No ale co tam było złego? Już przyjeżdżam tamtędy tyle razy.
Codziennie pan tak jeździ?
Codziennie tak jest.
No to trzeba zmienić ten nawyk. Chcąc opuścić rondo, musi pan wcześniej w dozwolonym miejscu zmienić pas na prawy i dopiero opuścić rondo. A pan uczynił to w momencie, kiedy znajdowała się tam linia jednostronnie przekraczalna, no niestety nie z pana strony. Panie kierowco, mandat karny za to wykroczenie to jest 200 zł i jeden punkt karny.
No dobrze, ale można byłoby powiedzieć, że kierowcy poza miastem źle jeżdżą. Ale w centrum miasta jeżdżą jeszcze gorzej. Wybraliśmy się po raz kolejny na ulicę Dietla. No i tutaj w okolicy przejść dla pieszych naprawdę Sodoma i Gomora.
Jeżeli pojazd na sąsiednim pasie się zatrzyma, to pana obowiązkiem jest również się zatrzymać, nie może pan przejechać.
Na prawym,
Nawet na prawym, zgodnie z artykułem 26 ustęp 3 punkt 2.
no to płacę, bo nie wiem, w ogóle pierwszy raz
Panie kierowco, tak panu mówiłem, zgodnie z artykułem 26 ustęp 3 punkt 2 ustawy Prawo o ruchu drogowym zabrania się, nie słyszał pan nigdy o takim przepisie, zabrania się panu omijania pojazdu, który zatrzymał się przed przejściem dla pieszych celem ustąpienia pierwszeństwa pieszemu.
nie mam, naprawdę, przysięgam, w życiu nie słyszałem. Z prawej strony, tak?
Jechaliśmy naprawdę w korku.
Proszę pana, ale to nie ma znaczenia, czy jedziecie w korku, czy nie. Nie wolno panu tego zrobić.
No kurczę, no naprawdę nie wiedziałem tego, po prostu nie wiedziałem.
Ale panie kierowco, no to tylko tak mówię.
Nie zrobiłem tego na pasach, tylko przed.
Ale ja nie mówię, że pan zrobił. Proszę pana, to właśnie w tym miejscu, co pan to zrobił, jest to najbardziej niebezpieczne.
Ale naprawdę tego nie wiedziałem.
Ja podziwiam policjantów ruchu drogowego, jak oni słuchają tych tłumaczeń. No przecież to są święci ludzie ze świętą cierpliwością.
Tak, ten policjant, który realizował te zdarzenia na ulicy Dietla, rzeczywiście wykazał się świętą cierpliwością w tłumaczeniu, spokojnym tłumaczeniu. Tylko obawiam się, że to tłumaczenie gdzieś tam umyka tym kierowcom, bo oni raczej próbują ustalić, gdzie to w ogóle mogło być, bo nie wiedzą. No i pewnie będą próbowali się trochę tak wykpić, że właściwie się nic nie stało, że przecież oni wszystko widzieli, bo oni zawsze wszystko widzą. Omijanie pojazdu, który zatrzymał się w celu ustąpienia pierwszeństwa pieszemu. No podstawowa rzecz. Z rozsądku, szanowni kierowcy, powinniście wiedzieć, że jeżeli coś się dzieje obok na sąsiednim pasie, za chwileczkę może dotknąć pasa, którym się poruszacie. Nie znając przepisów, bym uważał. A nasi kierowcy jakby nigdy nic, jadą dalej, no i niech się dzieje co chce. Albo ciężki wypadek, albo im się uda.
Rozmawiamy o centrum Krakowa, ale również w centrum stolicy dzieją się dantejskie sceny. Tutaj film od pana Krzyśka z Warszawy. Państwo z dzieckiem chcą przejść. Nikt się nie zatrzymuje. Zatrzymał się pan Krzysiek. Oczywiście samochody go omijają i nie dość na tym, bo jak ci państwo z dzieckiem już przeszli, to pod koniec przejścia biegną, ruszają, no bo nadjeżdża husaria polskich dróg.
Tak właśnie. Próbują jakoś to dziecko przeprowadzić. Dobrze, że robią to bardzo ostrożnie. No ale to przecież skandal. Jakby to zobaczyli kierowcy w Niemczech, czy policja niemiecka, austriacka, ona by chyba aresztowała tych kierowców po prostu. Zatrzymałaby ich do wyjaśnienia, do sprawdzenia stanu umysłowego, zbadałaby ich na wszystkie chyba narkotyki, jakie są możliwe. No bo w tamtym świecie, cywilizowanym świecie motoryzacyjnym, takie zachowania się nie mieszczą w głowie. No piesi korzystają z przejścia dla pieszych. Samochód się zatrzymuje, a tam ci jadą, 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 a ci piesi tak jakby w tym momencie, no najchętniej by się katapultowali na drugą stronę, mimo funkcjonującego, dobrze oznakowanego przejścia. To jest naprawdę Najlżejsze słowo, jakie mogę użyć. Wstyd polscy kierowcy, że takie prawidła na polskich drogach panują.
Często piszą do nas kierowcy z okolic Warszawy i napisał do nas pan Paweł z Konstancina i przysłał przerażający filmik. Samochody zatrzymały się, żeby przepuścić dzieci, które przechodzą przez przejście dla pieszych. I tym razem nie kierowca, tylko motocyklista czy skuterzysta. No przecież zabiłby te dzieci.
Dzieci są niskiego wzrostu. Zwróćcie Państwo uwagę, nie widać ich z ponad dachu tego pojazdu. W związku z tym właśnie, że możemy często kogoś nie zauważyć, są przepisy o zakazie omijania, wyprzedzania, czego połowa polskich kierowców ciągle nie rozumie i krytykuje te przepisy. Jak ten skuterzysta zdecydował się jechać w sytuacji, jak pojazd stał i to chwilkę już stał, nie widząc nic. No cud, że nie doszło do potrącenia tych dzieci, a prędkość tego skuterzysty była spora. On jedzie szybko.
Pan Michał z Warszawy przysłał nam dwa filmy. W pierwszym idzie kobieta przez przejście. I co? Zatrzymał się pan Michał i dwa samochody przejechały, w ogóle nie zwracając uwagi na tę biedną kobietę.
To była ta wersja soft, a wersja hard?
No tak, mamy też wersję hard, no ale przerażająca. Dwóch panów zaczyna przechodzić przez przejście. Białe auto się zatrzymało, żeby ich przepuścić. Czarne BMW z pełną prędkością przejechało środkowym pasem.
I teraz pytanie, czy kierowca uznał zdążę? Bardzo niebezpieczne, już pomijam, że w ogóle zakaz, prawda? Ale no, co mu tam zakaz? Przejadę, oni jeszcze nie przejdą. Wystarczyło, żeby przyspieszyli kroku. Wystraszyli się, nie wiadomo jaka będzie reakcja, do przodu czy do tyłu. Czy w ogóle nie widział tych pieszych? Zagadany przez komórkę, zainteresowany czymś innym. No trudno powiedzieć. Popatrzcie Państwo, tu wieje grozą. My używamy coraz ostrzejszych słów. Zamiast łagodnić w kolejnych programach. No było tak, kiedyś nam wydawało się, że jest lepiej. To był jakiś przelotny moment i prawdopodobnie próbka była niedobrze dobrana. Generalnie coraz gorzej. Używamy coraz ostrzejszych słów. Naprawdę jest źle.
A teraz wisienka na torcie, czyli regularna bijatyka na Alei Pokoju w Krakowie. No ja szczerze mówiąc nawet nie wiem, o co poszło.
No pewnie chodziło o jakieś zajechanie drogi wcześniej, czy niechęć wpuszczenia na pas ruchu. Trudno powiedzieć. Widać, że zaczyna rozróbę kierowca samochodu na środkowym pasie, to ten mały dostawczy samochód, i nagle ci wskakują z powrotem do samochodu, jakby wystraszywszy się siły, no ale przy okazji urywają drzwi w tym chyba Oplu Vivaro. Wszystko to wygląda dość ostro, niebezpiecznie, jak z gangsterskiego filmu. No to pokazujemy w formie pewnej rozrywki, ale takiej rozrywki mrożącej krew w żyłach. No uważajmy, proszę Państwa, może nie rozstrzygajmy jakichś zastrzeżeń na drodze, nie zaczynajmy, nawet jak mamy rację, bo to się może źle skończyć dla wszystkich.
Dla tych, którzy wezmą udział w tej rozróbie i w ogóle dla bezpieczeństwa ruchu drogowego. Także nie bądźmy jakimiś szeryfami, jakimiś niepowołanymi przecież do tego osobami, które próbują zaprowadzać porządek. Najwyżej prześlijmy nagranie z kamery, miejmy kamerę w samochodzie, do odpowiedniego organu, który już dalej zajmie się egzekucją prawa. No przypominają mi to też filmiki, które możemy obejrzeć na naszej wschodniej granicy jednego z dużych krajów. No nie wiem, czy to ostatni, czy pierwszy etap tego złego, co się dzieje na polskich drogach.
Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania.